Cześć, witam Was w moim następnym filmie na tym kanale. A w dzisiejszym filmiku trochę Wam opowiem o jednej z najstraszniejszych chorób, jaka może dotknąć Wasze króliki, no i która właśnie dotknęła moje, czyli kokcydioza. Jeżeli ten filmik Wam spodobał, standardowo zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję razem ze dzwoneczkiem po nowe materiały. Tak więc ja nie przedłużam i zapraszam Was do oglądania. Kokcydioza jest to choroba układu pokarmowego, która charakteryzuje się zatorem najczęściej właśnie w jelitach, czyli naszej wzdęcia, i królik jest taki jakby napompowany, ma bardzo wielki brzuch, nie chce jeść, nie chce pić oraz tak dziwnie zgrzyta zębami. Jeżeli takie objawy królik posiada, no to jest to stuprocentowa kokcydioza. Kokcydioza bardzo często się pojawia w hodowlach i atakuje ona najczęściej młode króliki, tak jak to było teraz u mnie. Z powodu tej choroby przez ostatni niecały tydzień padło 7 sztuk. Z tego miotu padło 5 i u samicy podpalonej czarnej 2 sztuki. Póki co uważam za zwycięstwo i na razie choroba znikła. Te trzy młode tutaj, które widzicie, zostały wyleczone, bo one też były zarażone, ale na szczęście się wszystko udało i trzy młode przetrwały. Tak jak wspomniałem, ta choroba najczęściej atakuje młode króliki, ale jeżeli już się naprawdę mocno rozwinie, dodatkowo jeżeli macie jeszcze takie nie za dobre warunki, klatki małe, sprzątacie bardzo rzadko, no to ta choroba bez problemu również zaatakuje i dorosłe króliki. Tak więc musicie bardzo uważać na tą chorobę, bo kiedyś było tak, że mojemu dziadkowi na tą chorobę cała hodowla zdechła w 24 godziny. W dobę zdechło około 70 sztuk królików. Tak więc ta choroba jest bardzo niebezpieczna. Również charakteryzuje się tym ta choroba, że wątroba jest taka przekrwiona. Sam się o tym dowiedziałem ostatnio, gdy postanowiłem jednemu z młodym zrobić sekcję zwłok. I wątroba jest taka bardziej czerwona, taka przekrwiona właśnie jest.
Zdjęcia wam nie dam, ponieważ YouTube albo mi zablokuje ten film, albo utnie bardzo mocno zasięgi, tak więc pokazać wam tego nie będę. Jak się uchronić przed tą chorobą? Na pewno to jest szczepienie, ale wiadomo, że takich bardzo małych królików zaszczepić nie można. Królik, żeby mógł być szczepiony, musi mieć 10 tygodni życia lub 1 kg masy ciała. Częściej sprzątane, czyli żeby nie było jakichś kilka centymetrów gnoju samego. Oczywiście czyszczenie również poideł regularnie oraz sprawdzanie do karmideł, gdzie są młode, czy na przykład tam jest nienasikane i czy te zboże, ten granulat nie jest nasiąknięty tym ich moczem, ponieważ to też może wywołać kokcydiozę. No i oczywiście jakieś warzywa oraz owoce w dużych ilościach lub trawa również może spowodować biegunkę oraz kokcydiozę. Dlatego z tymi owocami, warzywami oraz trawą trzeba również uważać oraz z sianem, ponieważ jeżeli do siana dostanie się pleśń i wy tego nie zauważycie i podacie takie siano królikowi, a on je zje, no to również królik zachoruje na tą bardzo straszną chorobę. No ta choroba która akurat jest bardzo śmiertelna. Nie wiem tam dokładnie jest procent, ale jak jeżeli królik zachoruje, to jest chyba jakieś tylko 20 czy 30% na to, że wyzdrowieje. Tak więc jest to no bardzo, bardzo śmiertelna choroba. Jak już zauważycie, że taki królik posiada taką chorobę, takie objawy, no to od razu oddzielajcie go od pozostałych, ponieważ po prostu to pójdzie po kolei i młode i inne króliki zaczną to łapać po kolei. Wiadomo, młode jako pierwsze, a później dorosłe. U mnie na szczęście tylko młode złapały tą chorobę, pozostałe już nie. Jeżeli macie taką chorobę i na przykład zdechnie wam dużo tych królików, nie tak jak u mnie tylko 5 czy 6, to możecie również całą hodowlę klatki opalić palnikiem, żeby po prostu tą chorobę zabić, spalić i nic po niej nie zostanie. Ja tak zrobiłem w zeszłym roku i zadziałało. Wtedy mi zdechło też kilka królików. No i od tego czasu później mi już żaden nie zdechł właśnie do teraz. Tak więc myślę, że też na pewno coś pomogłem, bo jakieś takie ciekawe informacje opowiedziałem, co zrobić, gdy taka choroba jest, jak ona się objawia i tym podobne. Tak więc ja wam dziękuję za oglądanie i do kolejnego filmiku. Trzymajcie się. No i cześć.